Właśnie idziemy na start. Trzeci sektor.
3, 4, 270, 308, jest, 347.
Wczoraj były dwa medale dla Polski. Brązowy i srebrny. A dzisiaj będzie może złoty dla Rytra.
10 minut do startu. Dla wszystkich zawodników, którym będzie mało dzisiaj biegania, informacja, że za tydzień w niedzielę finał zawodów SNS-a Salomona na dystansie 10 km tutaj na Polanie Jakuszyckiej. 7 minut. Chcieliśmy tutaj przedstawić i powitać delegata technicznego FIS. Ten pan w żółtej koszulce to jest osoba, która nas kontroluje w ramach Worldloppet. Pozdrawiamy go wszyscy!
Piona! No, będziemy dawać siebie wszystko, nie? Ile się da. Dzień dobry. Wczoraj? No, nie złamałem 4 godzin, ale brat złamał.
Ale jest ich niewiele.
Grzesiu!
4 minuty. W bok oznaczają przygotowanie. Opuszczenie ich na dół to start.
Wygramy, wygramy, wygramy!
Bieg Piastów. Polana Jakuszycka.
No, tradycyjnie pozdrawiamy w dniu następnym. Witamy, witamy serdecznie. Dzisiaj jest niedziela, tak?
Tak, niedziela.
Niedziela, dzisiaj biegają 26 klasycy i łyżwiarze 30. My odpoczywamy, triumfujemy po wczoraj, cieszymy się z biegu, z tego, żeśmy się zmęczyli. No i próbujemy się przebić gdzieś na trasę, żeby dopingować naszych kolegów, ale mamy problemy, bo jest tak trasa obstawiona, że nie chcą nas nigdzie przepuścić. No, ale mamy nadzieję, że się uda. Oczywiście zapraszamy w przyszłym roku wszystkich, żeby tutaj przyjechali, bo będzie super impreza, FIS Marathon Cup, cała czołówka światowa, no i my wśród nich. Mam nadzieję, że dołączycie do nas. Pozdrawiam.
Pardon, nie zauważyłem.
Artur! Artur! Trzy słowa. Powiem tak. Dziękuję panu prezesowi za to, że mi pożyczył narty. Rewelacja, trzymało super. Nie można narzekać, narty jechały rewelacja. Super bieg. Super się czuję, chociaż w płucach ciężko. Chciałby dał radę, ale w płucach jednak za mało biegania. Trzeba się dobrze przygotować jednak. A 26 super. Dzięki. No i pozdrawiam Doliny TV. I Łukasza. <laughs> Klimka. Dzięki.
Jo.
Ile lat?
Počkej. Jo.
No.
A jak? Jo, Roku 65.
Roku. 7, 5.
65.
7, 3.
73.
O, widzisz, seniory.
No.
Senior, a skąd jesteś?
Senior.
Harrachów, Liberec?
Aha. Jilemnice.
Janice.
Jilemnice.
Którym biegł pan Staszek numerem?
41.
To dobrze.
Dał czadu. No.
Trzymało perfekt.
Ekstra?
Rewelacja. No niesamowicie, jeszcze w życiu mi tak nie trzymało.
No to gratulacje serwisenowi <laughs> za takie coś.
Dzięki wielkie. Trzymało super, jechało super. Tylko w płucach nie dało rady.
Brak kondycji, nie trenowało się.
Co ty? Zero biegania to jest nie.